Byliśmy zespołem, który systematycznie sygnalizował przez kolejnych 13 raportów, że sytuacja w górnictwie węgla kamiennego jest zła i będzie się pogarszała. Niezręczność sytuacji, w której my się znajdujemy jako dostarczyciele informacji, dostarczyciele wiedzy jest taka, że władze publiczne, mimo że finansowane jest to z środków publicznych, z tej wiedzy nie potrafią lub nie chcą skorzystać.
W ciągu 25 lat transformacji w polskich siłach zbrojnych przeprowadzone zostały fundamentalne zmiany ilościowe i jakościowe.
Nasze siły zbrojne to ósma pod względem liczebności armia w NATO, doświadczona w działaniu, realizująca ambitny program transformacji.
W tych momentach, kiedy nie mieliśmy silnej armii, traciliśmy naszą suwerenność. To jest pytanie, czy my chcemy, żeby ten sukces ekonomiczny, który Polska po 1989 roku odniosła, żebyśmy to my go konsumowali, czy może, żeby konsumował go ktoś inny. Pewnie rok temu, jakbym coś takiego mówił, to wszyscy by się pukali w głowę, ale w ciągu ostatnich miesięcy wydarzenia na Ukrainie i Krym pokazały, że to nie jest scenariusz futurystyczny. Czyli ten moment, kiedy <clears throat> Europa zdejmuje z siebie ten strach przed wojną, niestety się skończył.
Dzisiaj mamy wojnę hybrydową, dzisiaj mamy media, dzisiaj mamy cyberprzestrzeń, dzisiaj mamy ataki terrorystyczne, dzisiaj mamy samotne wilki, ale nie zapominajmy również o tych klasycznych zagrożeniach, a więc ataku powietrznym, a więc klasycznym ataku rakietowym czy artyleryjskim. I dlatego tak bardzo kompleksowo musimy potraktować programy zbrojeniowe i systemy obronne.
Promień rażenia tego pocisku przy współczesnych środkach wybuchowych jest naprawdę bardzo poważny, w związku z tym to jest bardzo potężna broń.
Pan doktor Norbert Laurisz.
Chciałbym bardzo prosić pana Michała Sowę, który zajął trzecie miejsce w tymże konkursie. Zapraszam serdecznie.
Zapraszam na staż. Jako atrakcja jesteśmy chyba jedyną firmą, która do pracy lata helikopterami, także będzie atrakcja. Zapraszamy.
Drugie miejsce w konkursie sympozjalnym zajęła pani Anna Podsiadło. Serdecznie zapraszamy.
Gratuluję i życzę udanego stażu. Mamy nowe miasteczko, więc mam nadzieję, że będzie się podobało. Designerskie.
Pierwsze miejsce zajęła pani Anna Mirzyńska. Serdecznie zapraszamy.
Gratuluję, zapraszam. Nie latamy helikopterami, ale mamy nowe logo i mamy siedzibę z widokiem na palmę.
Gospodarka administracja publiczna to jest kierunek szczególny, który pokazuje, w jaki sposób może się młody człowiek rozwijać. To nie są tylko ćwiczenia, to nie są tylko wykłady, to jest możliwość pracy naukowej przy dobrej opiece naszej kadry.
Dawno mnie tu nie było, to pierwsza uwaga i muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, jak profesor rozwinął skrzydła. Za naszych czasów miał bardzo szeroko rozwinięte, ale teraz to, jak w tych dowcipach, który samolot największy.
Mogło być lepiej.
To jest pomysł, który przywiozłem z Ameryki. W Polsce to jest łamanie pewnego stereotypu, pojęcia starości, odwagi w tej starości, próby zajęcia się sobą.
Pierwszy raz przy pewnym takielunku trzymam ster i biorę kurs na wiatr. I jest jak przy pierwszym pocałunku.
Będziemy w tej chwili otwierali dwie wystawy związane z dzisiejszym dniem, z tematyką designu.
Wzornictwo jest nieodłącznie związane z przemysłem. Jeśli ten przemysł rozwija się dobrze, no to i wzornictwo siłą rzeczy również. Nastąpiła taka spora zmiana i naprawdę zmiana na dobre i to widać w przemyśle, ale widać też we wzornictwie. I tutaj widać, jak to równolegle bardzo ładnie się pokazuje. Zaczynamy dostawać międzynarodowe nagrody. No to o czymś świadczy.
Czuję się, jakbym się broniła dosłownie 2 lata temu, w ogóle tych nastu lat nie czuć. Także mam wrażenie, że jeszcze wszystko przed nami. Mam nadzieję, że wasze kariery też się tak potoczą, że będą twórcze, kreatywne.
Gospodarka i administracja publiczna.
To jest jej praca dyplomowa.
To jest lampa, która się nazywa Construction Deconstruction. Tutaj lampę musimy skonstruować. Ta lampa się nazywa Okaeri, co po japońsku znaczy witaj w domu. To są elementy, które można dowolnie wkładać i wyjmować. Czyli każdy ten element możemy, proszę zobaczyć, wsunąć do środka i zmienić kształt lampy.
Ja myślę, że powinniśmy się zacząć uczyć świadomości i trochę patriotyzmu. Wtedy to się będzie rozwijać, bo kiedy kupujemy marki z innych krajów, to Polacy, polscy projektanci nie mają po prostu na chleb, a kiedy będziemy polski design promować, to nie tylko u siebie w domu, ale także i w świecie.
Sposób na sukces rynkowy dzisiaj w branży meblowej, on jest pewną formą syntezy doświadczeń, którą mają konsumenci.
Podam Państwu zaraz trzy przykłady tych dóbr wspólnych i postaram się pokazać, jak one funkcjonują. I to będzie język, wiedza oraz kod. Kod oprogramowania, kod komputerowy.
Robert Więckiewicz.
Wiem, że po raz kolejny Państwo jesteście rozczarowani. Bo nie Doda. Sorry. Sorry, no nie Doda.
Ale podobno jeszcze większy iloraz inteligencji.
A, to jest bardzo miły. Niestety, ale tych pozostałych walorów brak. Więc może w przyszłym roku, w tym roku, no tak wyszło.
Nie zrozum mnie źle, ale ja uważam, że masz walory niektóre nawet większe niż Doda, naprawdę.
Obok polecenia prokuratora nadzorującego postępowanie.
Ciekaw jestem, kto zaprzaktał żonę tego pajaca Budnika.
Na sympozjum przyjechało około 400 gości. Jest to olbrzymie przedsięwzięcie wymagające bardzo dużych nakładów pracy. Był zaangażowany cały sztab organizatorów. Co ważne, angażujemy w to studentów. Mamy nadzieję, że się podobało. Słyszeliśmy bardzo dobre opinie od osób, z którymi rozmawialiśmy i dlatego nie możemy się doczekać kolejnego 41. sympozjum w maju.